Czyściec to stan po śmierci, w którym dusze ludzi doznają ostatecznego oczyszczenia. Inaczej mówiąc, dusze te pokutują za kary doczesne, czyli czasowe. A czym są te kary, czyli z czego dusze ludzi są w czyśćcu oczyszczane? Kary czyśćcowe to nie cierpienie narzucane na nas przez Boga, którymi On nas karze za popełnione zło. Kary czyśćcowe to konsekwencje naszych grzechów, których nie zdołaliśmy naprawić na ziemi. Czyściec więc to nie zakład karny, w którym musimy odpracować nasz dług, ani nie pralka, która automatycznie czyści nas jak brudne pranie. Czyściec to przeglądanie się jak w lustrze w kochających oczach Boga. To właśnie to pełne miłości i niepotępiające nas spojrzenie Chrystusa powoduje nas smutek, wstyd i ból, a jednocześnie nas od nich uwalnia. Właśnie dlatego, że jest spojrzeniem miłości, a nie pogardy i potępienia. A dla kogo jest czyściec? O tym już niebawem.